Wiadomość. Jak coś jestem
Ej, halo. Ej, jak coś, to mnie wywaliło, bo neta wywaliło z PSP, ale jak coś, to idę teraz zjeść barszcz i za chwilę przyjdę. Ja już wczytuję się do kreatywki.
No zrobiłem, no zrobiłem to tło jak coś, jestem najebany. Czekaj, lunę se piwo teraz. Piwo mam w gębie, chuju.
Kurwa, ty jesteś nawet w grze nawalony. W grze jesteś nawalony. W Fortnite.
To. Tylko...
Jak ty się... <laughs> Jak ja w ciebie trafiam i nie dostajesz.
Kurwa, to piwo jednak dobre jest. O kurwa. Dobra, idź go zabij. Zajebiste, dobre to piwo. No idź go zabij, debilu.
Lagi mam. Czekaj, lagi mam.
Debilu! Zabij go, Boże. O debilu, bo on poszedł barszczyk jakiś jest. No i co jest? Odwróć się. Kurwa, ale dobre to piwo, Rex.
Darkos!
Halo.
Darkos, sorry, że nie dołączałem, ale nie potrafiłem, bo jestem tak najebany. Teraz piję piąte piwo, wypiłem jedną setkę, kurwa, cytrynową, dwa szampany, teraz piję piąte piwo.
<laughs> Gdy przedawkujesz marsjanki.
Dobra, lutam to piwo naraz, Antek.
Igła, chyba za dużo marsjanków zjadłeś.
Pojebany.
Przecież ty te marsjanki musiałeś garściami jeść, chłopie.
Darkos, weź się, kurwa.
Przecież ty zaraz, chłopie, zaczniesz opowiadać, że Marysię kochasz, chłopie.
Tako.
O niej mówisz?
Za dużo tych marsjanków.
Odwróć się.
Gdzie wy jesteście na boksach?
Ta.
O, dzięki, dzięki. O, dziena, mordo. Ty, mój kuzyn przyniósł mi, mój kuzyn przyniósł mi mój kuzyn przyniósł mi litra żubrówki.
Ej! Chodźcie na moją mapę, bo to jest pobagowana. Chodźcie na moją mapę.
Czekaj, zamknij pizdę.
Bo się strefy się zbagowały.
Dobra, to chodźcie tam.
Idziemy? No.
To na inną idziemy. Akurat tam se, na twojej mapie se lutnę całą żubrówkę naraz. Dobra, łykam ją.
To wczytajmy po prostu jeszcze raz boksy.
Dobra, już jestem, już jestem. Chodźcie, chodźcie.
Ej, bo ja zrobiłem live'a i zrobiłem taki opis, jak coś jestem najebany.
Ale ty masz pół IQ, chłopie.
Ej, ta Marysia to...
Ale to jest mapa do 1v1, czy co?
Nie, normalna, a ta Marysia to trochę ładna jest, nie?
Nie, to jest zwykła.
Jezus, chłopie, weź ty lepiej się ogarnij.
Ale nie, serio teraz mówię.
Dobra, weź przestań marsjanki dawkować, chłopie.
Ja ci dam zaraz marsjankę. No co?
Powiedz mu ktoś, żeby marsjanki przestał dawkować, bo mnie nie słucha.
Co? Fajnie. No to przynieś mi tą...
Właśnie dzisiaj 6 zjadłem marsjanków.
To przynieś mi tą tę jedną, tę połowkę chociaż.
Dobra, czekajcie panowie, idę po kolejną setkę żubrówki, ale tam ta Marysia jest bardzo ładna, kurwa, by mi cipę lizał.
Ta, chyba po marsjanki. I co my mamy robić? Po prostu się budujemy?
No.
A z czego chcemy?
No ta.
A żem ci zawalił.
Aha! Dostałem 300 pingu, no to nieźle.
O kurde. Chyba za dużo marsjanków wypił. Znaczy zjadł w sumie.
Czekaj, mam 400 pingu, czekaj. Nie zabijaj.
Dobra. Dobra.
Ja się za to tutaj poczekam, aż mi ping spadnie.
Okej.
No dobra, możesz mi bić.
Teraz gdzie ty jesteś? O, to jest pytanie.
Na czym grasz?
PS4, ale czasem PC-ta.
Na czym jesteś lepszy?
<clears throat> W sensie na PS4, na PC-cie w ogóle budowania nie ogarniam. W sumie Aima też. Edytować trochę umiem.
Widzę, drugi sezon grasz?
No. Czy ty spadłeś?
Ta. Źle zedytowałem daszki.
Jestem już.
Ja gram na Xboxie i gram od 7 sezonu.
Mój kolega gra na PS4, też od 7 jest nawet lepszy ode mnie, więc nie wiem, jak on to zrobił.
Panowie,
Ja też mogę poćwiczyć, też
wy też uważacie, że ta Marysia jest bardzo, bardzo ładna?
Dobra, przestań marsjanki, chłopie, jeść.
Typie, ja nie mam chuj wie co to jest. Żadnych marsjanków nie jem. Najebałem się dwoma żubrówkami, jedną kurwa setką, pięcioma piwami, dwoma szampanami, kurwa, już mam roczę, chuju jebany. Muszę się napierdalać.
Chłopie, powiedzieć ci coś?
Chcę się napierdalać.
Chłop, jak to się nazywa, dzisiaj jeszcze wyzywał...
Zamknij pizdę, kurwa! Weź napisz do Marysi. Weź napisz do Marysi, czy chce do mnie wrócić, typie.
Chłopie, chłop dzisiaj jeszcze wyzywał...
Kurwa, głuchy jesteś!
Ogólnie chłop dzisiaj jeszcze wyzywał swoją byłą, a teraz nawalił się marsjankami, bo nie chce wrócić.
Wiem o tym, wiem o tym. A ja wiem o tym.
Jakimi marsjankami, kurwa? Chuj wie, co to są marsjanki.
Dobra, to naprawdę? Mam napisać do niej? Mam napisać do niej?
No napisz.
Ty dawaj, ja też, ja piszemy. Dobra, ja piszę.
I napiszcie, jak to, że jestem na...
Ej,
Słuchajcie,
podaj ten, podaj numer.
ja do niej napiszę, bo ja mam na MSG. Okej. I mały
Jak coś, to powiedzcie jej, że jestem najebany troszkę. Żeby nie pomyślała sobie, że ten...
igła.
Weźcie, powiedzcie, jak coś, że jestem najebany, proszę was. Czekajcie, łyknę jeszcze tego żubrówka. Łyknę jeszcze tego żubrówka.
Ej, powiedz jej tyle, ej, powiedz jej tyle.
Uff.
Że jeżeli chce wrócić do jego, to niech mu zrobi loda.
Nie, zielony. Zielony ninja. Chcesz ze mną zagrać? No dobra. To daj nick, to cię zaproszę. Daj nick. Daj nick, to cię zaproszę. Jak coś, jak będę zielony ninja.
Napisałem, mały igło przedawkował marsjanki podobno piwo i się pyta, czy do niego wrócisz. <laughs> Ale ja to serio napisałem i to odczytała.
A pierdolę.
Ona to odczytała.
Ej. Zielony ninja, jak coś, jak będę cię wyzywał, jak laśnicy coś, to przepraszam, bo jestem tak najebany, że by mogła kurwa żona mi Marysia, ja pierdolę. Dobra, daj mi, to cię zaproszę. Ty kurwo, Antkowa, zresetuj to, bo mnie wyjebało, kurwa, oglądam ciebie. Chuju jebany. Kurwa, nie tą żubrówkę wziąłem.
Ej, chłopie, ja napisałem.
Chcesz łyka żubrówki, mordo?
Ej, masz do niej napisać, masz do niej napisać.
Chcesz łyka żubrówki?
Ale ja nie, bo ona mnie zablokowała.
A mi się telefon rozładował, chuju pierdolony.
Ale igła.
No weź łyka tej żubrówki, kurwa, albo nie, to oddawaj.
Ej, igła, igła, ona powiedziała, że masz do niej napisać, masz do niej napisać.
Dużo! Nie wiem, 40.
Powiedz, żeby dołączyła napis.
Dobra, to daj.
Ale ona nie gra.
Daj telefon na chwilę, napiszę do Marysi coś.
Czemu?
W domu się.
No to daj, to podładuj, to nie... Dawaj, no Maciuś, jak chcesz zagrać, to daj nick.
Wiesz, dlaczego piwo?
Zresetujcie grę, kurwa!
Wiesz, dlaczego mi posmakowało?
Poczekaj, ja coś
Bo już
Mam za duży ping, elo!
muszę zrobić.
dwa piwa wypiłem.
Ja będę tylko z wami gadał, jakby co.
Dobra.
A.
Ale jakoś
Dobra, weź podładuj szybko. Zamknij drzwi, bo mama usłyszy nas, że tak pierdolimy.
Dawaj, pisz do niej.
Kurwa, bym mi się ta Marysia podoba, o Boże.
przecież on jest śpią, a my wszyscy. A my jesteśmy przecież, kurwa.
Zieloch. Ej, bo jakiś WP mi kurwa śmieć Maciuś chce kupić, czy chce kupić kilo miętówkowy, tak, chce kurwa twoją starą wypchać ze sranym kondomem, kurwo
Kurwa.
Dobra, pisz do tej Marysi, pisz do tej Marysi, bo ja serio jej powiedziałem.
jebana. Celu. Kurwa, czekaj, bo moje kuzynce, no znaczy mojej kuzynce, mojemu kuzynowi się telefon ładuje.
Ej.
No dawaj szybko, bo ona czeka. Ja do niej naprawdę napisałem,
Ja
Co?
chłopie.
najebany jestem.
Typie, jestem bardziej
Pisz do niej.
Kurwa, gdzie jest Marysia? Bo ja wolę ruchać niż tego manekina.
Ja pierdolę.
Kurwa, na dole.
Daj na chwilkę ten telefon, bo Marysia coś do mnie napisała, ja pierdolę.
Dwa piwa wypiłem, człowieku.
Typie, ja wypiłem 5 piw, kurwa, 2 szampany, 2 żubrówki, jedną setkę.
Tak. A ja jednego szampana, dwa piwa i
Tą setkę.
tą setkę, no. Ale teraz, kurwa, tak jestem najebany, że
Jak to nie ładuje, kurwa?
ładuję.
To ja twój stary chyba się ładuje.
Dobra.
Na Motoroli, nie ładuje się. A we to rozpocznij, Antek.
Okej. No.
Darko, chodź do centrum, zagramy sobie 1v1. Ej, to napisz do Marysi, że mi ja telefon zgubiłem i napisz, że coś do ciebie odpisała, bo serio, ja pierdolę.
Igła.
Kurde jebana.
Zgubił tel.
Cel, ta, cel.
Halo, igła?
No dawajcie tutaj do nas, typiary.
A jak coś igła, to mnie może ciągle wywalać.
Mhm.
Bo słabo z netem u mnie w domu.
A ten, zgubiłeś telefon i co?
Zgubił 250 zł.
Mam napisać, że przeze mnie chcesz pisać?
Co? No ta. Tak. Chodź tu, Darko. Darko. Darek.
Czekaj.
Chodź tu. O, chodźcie tu, Antek.
Łódkę szukamy zabawy pisać.
I
Co odpisała?
Nie no.
Darko.
Idź barszcz zjedz.
No poczekaj.
Co to?
Co mam do niej napisać?
To mów. Masz na dole swój.
Napisz, że zgubiłem telefon i chcę pisać przez ciebie. Powiedz, że mi się bardzo podoba, to się wrócić do mnie.
No napisałem. Dobra, bo chciałem za mną zadzwonić i przeze mnie gadać, ale powiedziałem nie, bo cię słychać nie będzie. Dobra, nie zabijajcie.
Chłopie, ja cię podwójnie widzę, co ty robisz? Odsuń się.
Ja mam kurwa fazę, ja pierdolę.
Ty jacy głupi. Ja pierdolę, ale fajnie, ja. Weto, Darko, weto napisz do mnie.
Poczekaj.
Ja to wezmę wszystko pewnie.
Ty pierdolę. Ale mam fazę, ja pierdolę.
Dobra, co mam pisać?
No napisz do niej, czy chce do mnie wrócić. A ona co ci napisała?
Nie no, lagi są.
Zabijajcie.
Kurwa.
O Jezu, lagi ciągle dostaję.
Fuck damn it, kurde.
Kurde. Zapomniałem
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, nie widzę cię!
Dobra, napisałem.
Nie widzę cię!
Napisałem, już jestem.
Ja cię też nie widzę! Jeszcze mam 300 pingu!
Typia, ty... Ale mi nie chodzi o ping, ja cię podwójnie widzę, ty mi wszędzie przenikasz przez wszystko. Zostaw, czekaj. Czekaj, chłopie, nic nie widzę. O, ale mam farta.
Badan
O, ale kurwa pierda. O.
Ale przecież jak to się nazywa? Igła za dużo tych marsjanków zjadł.
Ale ja żadnych marsjanków nie jadłem, co ty pojebany jesteś. Ty zamknij drzwi.
Skleiły... Chłop chciał 4 marsjanki zjeść, ale mu się posklejały. Zjadł 15 marsjanków i nawalony jak... Nie wiem kto idzie ratować <laughs> związek.
Jak tornado twojej starej?
Idzie ratować związek jego i Marysi, który był miesiąc temu około.
Dawaj, kurwa, dawaj tego.
Debilu, ty ta marsjanki, co to w ogóle jest? Typie, ja nie żygaj mnie tu, bo ja ci wypierdolę, to się złoży.
Nie wiesz, co dawkowałeś, to z tobą jest źle, jak nie wiesz.
Wiem, co dawkowałem. Debilu, wiem, co dawkowałem. Dawkowałem piwo, szampana,
Ale ty masz ajma, chłopie.
No wiem.
żubrówkę, kurwa, setkę i chcesz się napierdalać, chuju jebany, debilko. I co w tym złego, i co w tym złego?
Ona napisała, ja ci nie napiszę.
Kurwa, obydwoje macie po kewie, wychodzę. Macie tak po kewie, że ja pierdolę.
Ale napisz jej tak, napisz jej, że tak to się nie spotkamy. A czy tak to, że jej nie napiszę ja też, bo ja telefon zgubiłem i sraczkę mam, kurwa.
Nawzajem. Co tam porabiasz?
Ała, boli mnie wszystko. Ała,
A co, pogramy razem?
Co?
To jak coś, to zadzwoń, jak będziesz grał, bo ja sobie gram. No pa.
Co wam jest?
Ten mnie ciągle wywala, no.
Nie wiem. Może masz internet ze stali.
A, to, że mam internet ze stali, to już się przekonałem nie raz. Kurde, gdy dekoder waliłem się.
A mam fazę!
Ja...
Darko Sona ci odpisała.
No, napisała, no to nie wiem.
No to nie wiem.
Co?
A do kogo piszecie?
Nic, mięska kawałek sobie urwałem.
No to... Chłop, jak to się nazywa? Chłop przedawkował marsjanki i pisze do byłej.
Do Marysi?
Kotu.
No, chłop przedawkował
Ty marsjanków żadnych nie jadłem na Marsjanie, to twoja stara, twoja rodzina kurwa mieszka. Chuju jebany. Ty kurwo drzesz mi się tutaj pizdę, kurwo. Ja na kondo jebana drzesz pizdę, chuju. A kurwa żadnych marsjanków nie jadłem, moja matka wie co to jest, wiesz. Na łe, chodź tu masz.
Igła dawkował marsjanki i pisze do byłej.
Połowę.
Szok, podobno zgubił telefon.
Twój stary dawkował marsjanki. No dzisiaj kurwa jak puszczałem fajerwerki. Kurwa ta kurwa, pierdnąłem i...
Ta, jak chyba puszczałeś bąki w kiblu.
Puszczałem kurwa pierdnięcie, telefon mi do kibla wpadł, chłopie.
Dobra.
On się pożygam. Prawie.
Ale rozpocznę to?
O to.
Czekaj, on się spytał, czy może do starszego zadzwonić, a da ci ten, a da ciebie.
Ja mojego starszego brata nie ma w domu. No to Darkos, ty do niej zadzwoni, daj jej do tego.
No ale już mówiłem, bo nie mogę, bo ja nie mam na głośnikach. Bo ja mam na monitorze, a ja nie mam na monitorze głośników, lol.
A, to nie wiem. O, no woli.
Dawaj. Ty, jeszcze igła z pleców, ale ciul wafel. Dawaj, edit please. Edit bro.
A wy debile, ale wy debile nie piliście, ja piłem.
Ale edit! A jeszcze igła.
Ale wy nie piliście, ja piłem.
To masz jutro z nią pogadać przez Fortnite'a.
A i czemu jutro? Jutro to będzie futro, jutro nie będę najebany i wszystko, kurwa, nie będę wszystkiego pamiętał, chłopie. Jutro to będę w łóżku leżał, kaca leczył, śmieciu, rozumiesz to? Ty kurwa nie rozumiesz. Buenos Dias ci wbija kurwa na żonę, czy nie rozumiesz tego? Debilu jebany. Ty głuchy jesteś, czy co?
Napisałem jej, mówi jutro będzie, jutro nie będzie tego pamiętać, bo nie będzie najebany.
Ja to przejąłem! Dobra, suń się! Przecież ja wszystko przejmuję! Kurwa, jeszcze moc! Kurwa, tańczyć się mogę, jebanej! Dobra, ja wyłączam tego live'a. Przeszkadza mi to tylko. A.